Dzień dobry. Witam serdecznie w ten jeszcze na końcówce lata, trochę na początku jesieni, ale mimo wszystko w ten fantastyczny, słoneczny dzień, chociaż rzadko to się zdarza, że w takiej paskudnej pogodzie pojawia się na okno pogodowe. Moglibyśmy zaryzykować pójść na taras, tak jak ostatnio, ale chyba nie chcę, żeby nas deszcz z tarasu zmył. Witam serdecznie w nowym odcinku programu Kuchnia, Telewizja Max, Apart Hotel Molo Park Mielno kłania się. Dzisiaj propozycja trochę nietypowa, trochę kontrowersyjna. Niektórzy mogą e, puknąć mnie w głowę i się zastanowić, co on właściwie robi. Ale jest taki nowy trend, e, nie jest jeszcze do końca znany, nie każdy to lubi, nie każdy preferuje i, i próbuje, ale trend kulinarny surf and turf, który pozwala na łączenie skrajnych ze sobą całkowicie e, mięs. Najczęstsze połączenie, właściwie od tego się chyba zaczęło, to jest stek z polędwicy wołowej połączony z krewetką, czyli chodzi o mięso połączone z owocami morza. E, najczęściej się łączy takie szlachetne mięsa, takie jak jagnięcina, wołowina z owocami morza typu homar e, i krewetka, a my pójdziemy po polsku mieleńsku, czyli potraktujemy nasz, naszą tradycyjną makrelę wędzoną, połączymy ją z, z kurczakiem, a to wszystko będzie się dusiło w kaszotto, które też pochodzi od, od risotto, ale nasza, nasze kaszotto na kaszy kuskus, dużo warzyw i podstawą będzie w tym wszystkim dynia, która lada moment zagości na stołach prosto z ogrodu, ale tym razem to będzie dynia Hokkaido, która ma taką fantastyczną właściwość, że można ją jeść ze skórą. Po kilkunastu minutach konkretnego podgrzewania skóra mięknie, cała dynia mięknie i w daniu się bardzo ładnie łączy. Można z tego robić zupę, puree, a my pokroimy to w kosteczkę i będzie jedną ze składowych naszego e, kaszotto z kuskusu. Hmm. A jeżeli chodzi o właściwości zdrowotne, no właśnie. Najważniejsze to jest teraz utrzymać dobrą formę, dostarczać dużo witamin, dużo minerałów. Musimy dbać o swoją odporność, więc dzisiejszy i następny odcinek będzie mówił o, o cynku, o witaminach, o mikro i makroelementach, żeby jeść dużo warzyw, nie dużo przetworzonego jedzenia, ale nasz organizm musi być w dzisiejszych czasach odporny na wszelkie wirusy i, i niepotrzebne nam choroby. Dobra, to gadać tak można długo, ale przejdźmy do gotowania. Co będziemy potrzebowali do naszego kaszotto na kuskusie z makrelą i kurczakiem?
Będziemy całość robić na oliwach smakowych. E, Mogą, możecie sami zrobić e, oliwę smakową, można ją kupić gotową. Ja e, się zakochałem wręcz w oliwach smakowych naszych polskich. Olej rzepakowy w różnych smakach, czosnek, pomidor e, i zioła. Będą potrzebne warzywa, dwa rodzaje cebuli, papryka, por, trochę soku z cytryny, no jednak będzie ryba, więc ładnie to wszystko nam zagra, a jednocześnie nie spowoduje, żeby zbyt szybko nam warzywa ściemniały, a głównie chodzi o dynię. Kawałek dyni Hokkaido, yy, pokroimy w kosteczkę, świeża pierś z kurczaka, makrela wędzona z mieleńskiej przystani, czosnek, cebula, no podstawa to musi być tego dużo i odrobinę bulionu. Od czego zaczynamy? Od pokrojenia warzyw i od podgrzenia tłuszczu. Pozwolę sobie użyć olej rzepakowy, czosnek z rozmarynem i odrobinę aromatyzowanego cytryną i pieprzem. Dynia, ponieważ najdłużej będzie nam się smażyła, pokroję w drobną kosteczkę, taką centymetr na centymetr. Szykujemy maksymalnie dwie porcje dania, więc zbyt dużo tego nie będziemy potrzebować. Uwaga na palce, bo ona jest dosyć twarda przed obróbką. Kawałek cebuli białej, kawałek cebuli czerwonej, dwa ząbki czosnku. Strzela, czyli chyba się już nagrzał, to możemy już zacząć podsmażać dynię. Dynię solimy, dodajemy świeżo mielonego pieprzu. Delikatnie podsmażamy każdą z każdej ze stron, a w międzyczasie szykujemy sobie nasze warzywa. Por, biała i zielona część, czerwona papryka. Od razu szykujemy sobie cytrynę, bo będziemy potrzebować sok oraz dla podkręcenia smaku limonkę.
Dynia Hokkaido też jest idealnym dodatkiem do, do mięs. Wystarczy ją pokroić w cienkie plasterki do piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni na około piętnaście do dwudziestu minut z dodatkiem soli, pieprzu, oliwy i tymianku. Podpieka się i wybornie smakuje, e, razem z mięsami. A jak smakuje? Trochę jak połączenie dyni z batatem. Lekko słodkawy posmak. Może być zarówno jako dodatek skrobiowy i dodatek, dodatek warzywny w jednym. Kiedy dorzucamy te warzywa? Kiedy dynia będzie na pół twarda. Sprawdźmy. O, po około pięciu minutach ona już ma lekką swoją, e, twardość. To możemy dorzucać całą resztę i smażyć wszystko razem. Solimy. Dokładnie mieszamy. W tak zwanym międzyczasie kroimy w cienką, e, kosteczkę, podobną do dyni, pierś z kurczaka. Piersi kurczaka nie musimy doprawiać, ponieważ wrzucimy ją w ten miks aromatów i smaków i sama pierś naciągnie właśnie smakiem, który uzyskaliśmy na patelni. Kiedy warzywa mamy al dente, wrzucamy na to pierś z kurczaka. Ponownie solimy. Dodajemy sok z połówki cytryny i trochę soku z limonki.
Dokładnie wszystko mieszamy. Warzywa dusimy do momentu, kiedy kurczak będzie obsmażony, a później to już cała reszta, samo danie się będzie robiło. Podsypujemy kaszę kuskus, zalewamy bulionem pięć do siedmiu, maksymalnie osiem minut i nasze danie będzie gotowe. A na sam koniec małe fileciki makreli wędzonej. W międzyczasie możemy jeszcze przygotować drobno posiekane świeże zioła. Nasze polskie zioła, koperek, natka pietruszki i szczypior. Przyprawę dodamy, która idealnie pasuje zarówno do ryby, jak i do piersi z kurczaka. To jest pieprz cytrynowy. To jest grubo mielony pieprz z dodatkiem rozdrobnionej, suszonej skórki cytrynowej. Po paru minutach kurczak jest już prawie usmażony. On teraz naciąga tym smakiem wszystkich warzyw. I to jest właściwy moment, aby teraz podlać to wszystko, podlać, posypać szklanką kaszy kuskus i podlać bulionem, rosołem, drobiowym czy warzywnym, jakim chcecie. Dokładnie mieszamy i na małym ogniu podgrzewamy wszystko razem. Zioła mamy posiekane, więc musimy teraz przygotować ładne i zgrabne filety makreli wędzonej. Najczęściej spotykamy łososia wędzonego, inne wędzone ryby. A czemu nie makrela? Przecież makrela nazywana jest pigułką kwasów omega trzy i sześć. I tak jest. Najlepsza, naj, najbardziej tłusta ryba bałtycka zawiera duże ilości kwasów nasercowych, tych, co dobrze wpływają na właściwe działanie największego naszego mięśnia, pompującego krew po całym ciele.
Dokładnie musimy sprawdzić, żeby nas nie zaskoczyły ości. Chociaż podobno niektórzy uważają to za najlepszą zabawę, obieranie właśnie ryb z ości, uspokajające, relaksujące. Mnie to osobiście drażni. Ale wyjęliśmy akurat ładny kawałek filetu. Nie trzeba będzie za mocno tego rozdrabniać. Ości nie ma. Świeża makrela wędzona, no jej aromat się unosi od razu. Pilnujemy kaszy, ponieważ bardzo szybko wciąga cały płyn, więc podlewamy jeszcze rosołem. Jedno danie, a tyle dobroci. Kasza, magnez i żelazo. Warzywa, witaminy, mikro i makroelementy. Ma- makrela, e, kwas omega trzy i sześć. Kurczak, białko. Dynia, karoten i cynk. No czego chcieć więcej? Jedno danie, a mamy naprawdę bardzo fajne zapotrzebowanie wartości odżywczych. No na parę ładnych godzin, jeżeli nie na cały dzień. Kasza ma bardzo delikatną twardość, także według mnie dwie do trzech minut i będzie nasze danie gotowe. Dobrze rozgrzana patelnia, dobrze doprawione warzywa, także ten kuskus chyba się ugotował w ciągu niecałych pięciu minut. Szybkie danie, naprawdę szybko pokroić na patelnię, podsmażyć, dorzucić, dorzucić, zalać, zasypać, podgrzać. Gotowe. Dynia Hokkaido, papryka, cebula, czosnek, por, pierś z kurczaka, przyprawy i kontrowersyjne kawałki makreli wędzonej. Nasze kaszotto uważam za zrobione. Co wy na to? Dziwnie, agresywnie? Eksperymentalnie, oczywiście. A dlaczego nie? A kto nam zabroni eksperymentować z jedzeniem? Zachęcam, polecam. Jak się zdecydujecie zrobić kaszotto z makrelą wędzonym i, i kurczakiem na dyni Hokkaido z kuskusa, polecam. Życzę smacznego i do zobaczenia w kolejnym odcinku.